Okręg Małopolski, no jak to Kraków, między innymi organizuje konkursy o tematyce historycznej.
To z Śródmiejskiego Klubu Młodego Nauczyciela zrodziła się inicjatywa przeprowadzenia wśród młodzieży klas gimnazjalnych konkursu historycznego Sprawa Polska podczas I wojny światowej i wkład nauczycielstwa polskiego w odzyskanie niepodległości. Należy pamiętać o tym, że to jest pierwszy oddział, w którym tak na dobrą sprawę w 1905 roku narodziły się struktury związkowe.
Jest też działalność sportowa, turnieje piłki siatkowej.
I to już u nas jest tradycją, bo to robimy już od 25 lat. Mamy tą przyjemność, że jesteśmy grupą ludzi, którzy są ludźmi z pasją i wciągamy chyba właściwie głównie tym, że organizujemy rzeczy dodatkowe oprócz tych, które są standardowymi dla pracy związkowca i pracy związkowej. No i tak powolutku właśnie co roku po turnieju nowych członków nam przybywa.